Cześć! Z tej strony Paulina z kanału Kobiece Dwa Koła. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie właśnie ten oto Garmin Edge Explore dwa, a w zasadzie cztery rzeczy, które po dłuższym użytkowaniu są dla mnie troszkę niekomfortowe. Jakie to rzeczy? Już Wam zaczynam wszystko opowiadać. Pierwsza rzecz, o której chcę Wam wspomnieć, to jest brak automatycznego rozświetlania ekranu. O ile sobie to ustawimy na daną pogodę, to jest ok, ale w momencie, kiedy jeździmy gdzieś tam w terenie, raz w lesie, raz po asfalcie, różnie to bywa, no to jednak nie musi być taki jasny w stosunku do tego, co jeździmy ciemno, no zużywa nam się bateria. I o ile możemy sobie tutaj ręcznie ustawiać, ale wiecie, jak to jest w trakcie jazdy, gdzieś tam dziura, ręka nam się trochę trzęsie, więc jest to ciężko precyzyjnie zmieniać, a tym bardziej o tym pamiętać, a jak jeździmy w trudnym terenie, no to wiadomo, dwie ręce są potrzebne do trzymania kierownicy. E, więc moim zdaniem to jest e, minus tego urządzenia. Założenie mm, turystyczne nawigacji, ale co, turystyka nie może prowadzić po różnym terenie, raz otwartym, raz e, przyciemnionym, gdzieś tam zacienionym, drzewiastym, lasy i tak dalej. No trochę słabo, słuchajcie, no bo co chwilę to zmieniać, zatrzymywać się, a y, bateria zawsze można by było przyoszczędzić, gdyby to było automatyczne. Więc to jest y, minus moim zdaniem numer jeden. Kolejna sprawa to brak możliwości dodawania własnych profili. Mamy tutaj, jak widzicie, jazdę terenową, mamy kolarstwo stacjonarne i mamy też kolarstwo szosowe. Każdy z tych profili możemy pod siebie edytować, żeby później w trakcie jazdy tutaj na ekranie wyświetlały nam się odpowiednie pola. O ile kolarstwo szosowe i kolarstwo tele, terenowe, jazdę terenową rozumiem, no to jak to się ma kolarstwo stacjonarne do turystyki, słuchajcie? Czy mamy sobie w trakcie odpalić na trenażerze, jak będziemy jeździć, telewizję i oglądać film dokumentalny przyrodniczy z komentarzem Krystyny Czubówny? Bo ja nie rozumiem tego za bardzo. Albo włączyć sobie i popatrzeć, jak ktoś gdzieś tam sobie turystycznie jeździ. No nie ma, że tak powiem, to mi się nie mieści w moich ramach turystyki. A na przykład mamy jazdę terenową, ale szkoda, że na przykład nie ma jazdy M T B. To co, nie można M T B jeździć y, turystycznie? Więc według tej nawigacji, no to słuchajcie, M T B nie można jeździć turystycznie, no bo tutaj nie ma takich profili, a nie można też go sobie dodać. No ja rozumiem, że każdą aktywność z tego można gdzieś tam edytować, czy w Stravie, czy też w Garminie, w aplikacji, no ale też chciałabym na przykład mieć tutaj ustawione, że jak mam jazdę M T B, no to tutaj mam inne pola, które mi się wyświetlają.
w-, gdzie tam sprawdzam sobie czas, prędkość i tak dalej. E, więc fajnie by to było, gdyby to tutaj było. No niestety, niestety tego nie ma, więc jesteśmy tylko ograniczeni tak naprawdę do trzech profili, w tym do jednego, że tak powiem, nijak mającego się do turystyki, czyli kolarstwo stacjonarne. Szosowe to jeszcze rozumiem. Kolejna sprawa, słuchajcie, e, to ten przycisk, który tutaj mamy. Ten po prawej stronie jest od uruchamiania, od uruchamiania aktywności, więc to się rozumie. Z kolei ten, ten po lewej stronie jest od rejestrowania okrążeń w trakcie jazdy. I powiedzcie mi jedną rzecz, mm, skoro nawigacja jest przeznaczona do turystyki, kto w trakcie turystyki rejestruje jakieś swoje tam przejazdy, okrążenia, sprawdza czas i tak dalej, powiedzmy po, po iluś tam kilometrach, czy sprawdza, jak jechał przez pięć kilometrów, później przez kolejne pięć, przez kolejne pięć, czy co dziesięć kilometrów. E, no nie, nijak ten guzik sprawdza się do um, przeznaczenia tej nawigacji. Fajnie by było, gdyby na przykład moim zdaniem ten guzik odpowiadał za to, że w trakcie jazdy możemy sobie przechodzić między ekranami, czyli na przykład y, na jednym mamy nawigację, na drugim mamy profil wysokościowy, na trzecim właśnie mamy ekran z wszystkimi naszymi y, parametrami w tym momencie badanymi i zamiast przesuwać to bokiem w bok palcem w trakcie jazdy, gdzie czasem to jest utrudnione, jeśli jeździmy gdzieś tam po tych wyrtepach, bo to nam lata i tak dalej, więc nie zawsze jest w stanie to precyzyjnie się zrobić. To szkoda, że nie ma możliwości właśnie tym tutaj przyciskiem przeskakiwania między tymi ekranami. I szkoda, że też nie ma czegoś takiego, że można sobie ewentualnie to w ustawieniach mm, ustawić, zmienić, więc to by było fajne. I moim zdaniem tak naprawdę ten przycisk w tej wersji Garmina jest e, nieużywany przez większość użytkowników, a przejechałam też już y, i maraton rowerowy, i zawody rowerowe z tą nawigacją i tak sobie jeżdżę z tą nawigacją, wiecie, turystycznie, y, więc ani razu jeszcze nie korzystałam z tego przycisku, a można byłoby rozsądnie z niego korzystać. Y, no i kolejną wadą, moim zdaniem, y, która też tutaj jest, no to tylko i wyłącznie w zestawie był dodany uchwyt do mocowania na mostek. Nie ma tego dłuższego uchwytu mocowanego na płasko. Tutaj Wam wrzucam, o który uchwyt mi chodzi. Spora część nawigacji Garmina dostaje w zestawie ten uchwyt mocowany na płasko. Niestety w wersji turystycznej właśnie w tym modelu tego nie było. Nie wiem dlaczego. Jak na cenę tysiąc dwieście złotych wydaje mi się, że ten uchwyt powinien być, bo jeśli chcemy go dokupić, to jest niecałe dwieście złotych, bodajże sto siedemdziesiąt złotych. A mówię, a inne wersje Garmina mają go, może nie wszystkie, ale spora część z nich ma. Więc przy tej cenie myślę, że warto byłoby jeszcze dorzucić ten uchwyt.
I tak jak Wam powiedziałam, podsumowując już, yy, to jest moja subiektywna ocena, moje subiektywne minusy. Może to, co powiedziałam, nie będzie dla Was miało większego wpływu i, że tak powiem, nie przeszkadza Wam to wszystko. Yy, to nie jest jakieś, słuchajcie, yy, to nie są rzeczy, które mega wpływają na jazdę, idzie się do nich przyzwyczaić, ale gdyby to było troszkę zmienione, no to na pewno poprawiłoby komfort naszej jazdy, a tym bardziej, że urządzenia Garmina, no to już są urządzenia z wyższej półki, płacimy za to, no i ja też bym oczekiwała, że jednak pewne rzeczy będą y, trochę inaczej zrobione, bądź też będzie można je edytować pod, y, pod siebie. To by było na tyle. Byłabym wdzięczna za subskrypcję kanału, za polubienie filmiku, za komentarz pod filmem, a Wasze zdanie jakie jest na, te, na temat tych niedoskonałości tego urządzenia? A może Wy macie również inne, które, których ja nie zauważyłam, a może po prostu Wasze niedoskonałości tego urządzenia mi nie przeszkadzają. Podzielcie się w komentarzach. Na pewno ukaże się jeszcze niebawem recenzja po użytkowaniu dłuższym tego urządzenia, a jak już Wam wspomniałam, przejechałam z nim zawody, yy, trzy dni etapówki, jak i również maraton rowerowy. Czy jesteście ciekawi, jak bateria sobie poradziła na całym dniu jazdy? Trzeba było doładować, czy nie trzeba było doładować? O tym się dowiecie w następnym filmiku z serii właśnie Garmina. Za dzisiaj dziękuję. Poproszę kciuk do góry. Pozdrawiam serdecznie. Paulina z kanału Kobiece Dwa Koła. Hej!